Jakiś czas temu wyszedł odcinek o błędach sędziowskich, tym razem skupimy się na błędach zawodników, które miały kluczowy wpływ na wynik meczu podczas postseason. Autorem zestawienia jest Kevin Kaduk z yahoo kropka com. Baseball i inne historie, zaczynamy. Cardinals kontra Dodgers. Zawodnicy z Saint Louis prowadzą dwa do jednego, dwa auty, na pałce zawodnik Dodgersów James Loney. Jeszcze jeden out i Cardinals wygrają mecz. I po odbiciu Loneya wszystko wskazywało na to, że tak to się zakończy.
And a line drive to left field. Matt Holliday coming on, drops the ball. And Loney will go to second base.
Holliday tłumaczył później, że w ostatniej chwili oślepiło go światło i rozpaczliwie starał się namierzyć piłkę, jednak nie był w stanie tego zrobić. Cubsi prowadzili trzy do jednego w siódmym inningu, na pałkę podszedł Tim Flannery i wtedy się zaczęło. Błąd pierwszobazowego Leona Durhama i Padres zaczęli odrabiać straty. Ostatecznie Cubs przegrali ten mecz trzy do sześciu.
Throwing, I believe it's Brusstar got up along with him. Ground ball hit to Durham, right through his legs! Here comes Martinez! We're tied at three!
W piątym inningu sprawa wyniku była jeszcze otwarta. Wtedy znakomity zawodnik Willie Davis popełnił aż trzy błędy. Pierwszy błąd – niezłapany flyball.
Paul Blair lifts a fly to center. Willie Davis moves under it, but he's lost it in the sun. The ball falls behind him. He retrieves it quickly, but Blair reaches second, and Powell goes to third.
Drugi błąd, również niezłapana piłka plus dodatkowo niecelny rzut na trzecią bazę, dzięki czemu zawodnik Orioles zdobył punkt.
Etchebarren hits another fly to shallow center field. Willie Davis drifts in easily. No! He drops it, and Powell scores. Willie fires hurriedly to third base, and it goes wild, and Blair also scores.
Od tamtego momentu gra zaczęła się sypać i Dodgers przegrali zero do sześciu. World Series, mecz siódmy, zwycięzca wygrywa World Series. Dolna połówka dziewiątego inningu, Yankees prowadzą dwa do jednego i są o trzy auty od zdobycia tytułu. Na pałce pojawia się zawodnik Diamondbacks Mark Grace, który wybija singla. Kolejnym zawodnikiem, który zameldował się w batterboxie, był Damian Miller. Na rzut Mariano Rivery Miller wykonuje skrót, jest szansa na podwójny out, ale
The right-hander has the best chance.
The bunt by Miller. Throw to second. Into center field. Dellucci will stay, and it's two on with nobody out.
Rivera rzuca niecelnie na drugą bazę. Zero autów, dwie bazy zajęte. Diamondbacks wygrywają trzy do dwóch i zdobywają World Series.
And Jeter can't get up.
Tak jak w poprzednim filmie, siódmy mecz World Series, zwycięzca bierze wszystko. Dolna połowa jedenastego inningu, emocje sięgają zenitu. Póki co remis dwa do dwóch, jeden out, biegacz na pierwszej bazie. Po odbiciu Grega Zauna piłkę powinien przechwycić drugobazowy Indians Tony Fernandez, ale
Nagy deals. And Counsell punches it to the right side. Fernandez has it go through him. Bonilla will try for third. Ramirez up with it, but there's no play on him. Bonilla dives in.
zawodnicy Marlins zdobyli punkt w jedenastym inningu i zwyciężyli trzy do dwóch. Do ósmego inningu Cubsi prowadzili z Marlins trzy do zera. Florida zdobyła kontaktowy punkt na pałce Miguel Cabrera, jeden out biegacze na pierwszej i drugiej bazie.
Homered off Pryor, his first start of this series, In game two. Ground ball in the hole is short. And bobbled by Gonzalez, and everybody's safe.
I niechlubne zagranie Alexa Gonzaleza.
Looks like Gonzalez is trying to just make this play a little too quickly.
W tym inningu Marlins zdobyli jeszcze siedem punktów i ostatecznie wygrali osiem do trzech.
This is an easy play to just throw to second.
Ten mecz był niewiarygodny. Zainteresowanych odsyłam do archiwów i zachęcam do obejrzenia całego meczu. Po dziewięciu inningach remis trzy do trzech. Górna połowa dziesiątego inningu i Red Sox wychodzą na prowadzenie pięć do trzech. Na pałkę wchodzą zawodnicy Metsów, szybkie dwa auty i wydaje się, że Red Sox muszą to wygrać. Wtedy Metsi zdobywają punkt. Mookie Wilson na pałce, dziki narzut miotacza i Mets wyrównują. Biegacz na pierwszej i trzeciej bazie i ostatnia akcja meczu.
Little roller up along first. Behind the bag. It gets through Buckner. Here comes Knight, and the Mets win it.
To było zestawienie Kevina Kaduka z yahoo kropka com, a teraz jako bonus kilka spotkań ode mnie. Metsi prowadzą trzy do dwóch na pałce Eric Hosmer, jeden out, biegacz na pierwszej i drugiej bazie. Zamiast łatwego autu Royals zdobywają wyrównujący punkt, a ostatecznie wygrywają pięć do trzech.
Chopper on the infield, can't turn two. Murphy boots it. In to score is the tying run, Zobrist. And this game is three three in the eighth.
Być może Nationals wygrali World Series dzięki zawodnikowi Brewers. Dolna połowa ósmego inningu, wszystkie bazy zajęte, dwa auty na pałce Juan Soto. Po tym błędzie Nationals zdobyli trzy punkty, wygrali cztery do trzech, awansowali dalej i ostatecznie wygrali w World Series w roku dwa tysiące dziewiętnastym.
Line drive, base hit to right. That'll score one. That'll score two as the ball gets away from Grisham and right. That's gonna score three runs. And the Washington Nationals have the lead.
I jeszcze jeden bonus ode mnie, mecze Toronto Blue Jays z Texas Rangers. Jak grają ze sobą te dwie drużyny, to wiedz, że coś się dzieje. Dolna połowa dziesiątego inningu, jeden out, pierwsza i druga baza zajęta, na pałce Russell Martin. Piłka wybita prosto pod nogi shortstopa i idealna akcja na double play i zakończenie inningu. O ile z autem na drugiej bazie problemu nie było, tak z autem na pierwszej.
Another payoff. And Martin on the ground. Andrus makes a play, goes to second, out there, throw to first. Oh, and what a play. But here comes the runner, Donaldson. He's safe! He's safe! Safe! The ball game is over! The Blue Jays are moving on to the A L C S.
Z okazji skorzystał Josh Donaldson i zdobył zwycięski obieg. Dolna połowa siódmego inningu, Rangers prowadzą trzy do dwóch. To, co działo się na boisku, przeszło do historii M L B. Tym razem bez komentarza, zobaczcie sobie to na spokojnie, bo festiwal błędów na Rogers Center był po prostu niewiarygodny.
Broken bat grounder. Andrus could not handle it. Leadoff man on for the Blue Jays in the bottom of the seventh.
Not a lot of catchers run very well. Forces Andrus to hustle, have to hustle. He just misplayed it. He doesn't miss many balls.
Yeah, he just clanked it. He had time. See, close the glove early, off the heel.
On the ground to the right side.
Oh, my.
Everybody's safe.
Oh, my. You got the left-handed first baseman. He's got the easy throw for the force. And Moreland just yanked it.
And once again, tension, late innings, postseason elimination game, nothing routine.
The oh one to Goins. Bunted.
Not the play.
Beltre goes to third.
Oh, my gosh. He dropped,
Bases loaded.
he dropped it. Uh, he ex took great execution. Look at Beltre, the spin, perfect throw. And Elvis just, Andrus just dropped it.
Blue Jays ostatecznie wygrali sześć do trzech.
He just dropped it.
Błędy to nie jest nic miłego dla gracza, który je popełnia, ale musicie przyznać, że zawsze budzi to duże emocje. Baseball i inne historie, do usłyszenia.